Siemano, ostatnio parę osób napisało mi z pytaniem, których rarowych czempionów warto zostawić, a których warto zniszczyć. Na to drugie pytanie ciężko może być odpowiedzieć, bo całkiem sporo. Natomiast dzisiaj pogadamy sobie o czempionach, których warto zostawić, którzy są, mówiąc krótko, po prostu dobrzy. I zacznijmy sobie od pana, którego jedną z dosyć dużych zalet jest to, że można go wyfarmić po prostu na kampanii. Będzie kilku takich czempionów. Pierwszym z nich jest Executioner, którego można wyfarmić na 11 stage'u. Więc nie jest on prosty do zdobycia, a co za tym też idzie, prosty do wylewelowania umiejętności, bo możemy wydropić kilka kopii i jego wszystkie umiejętności wyskilować. Dosyć fajna opcja, bardzo tankowa, bardzo ciężka do zabicia. Dobra, może bardzo ciężka do zabicia to za dużo powiedziane, ale dosyć ciężka do zabicia. Dosyć dobrze radzi sobie z przeżywaniem. Natomiast jeżeli chodzi o to, dlaczego on jest dobry, to przede wszystkim jest to najlepszy turn meter controller wśród wszystkich rarów, ponieważ mamy taką umiejętność, która atakuje wszystkich przeciwników, zmniejsza turn meter o 20, czyli spowalnia ich, tak jakby można powiedzieć, oraz nakłada też 15% decrease speeda, czyli ich spowalnia. I to jest mega, mega fajna, kontrolna umiejętność. Dodatkowo mamy jeszcze umiejętność, która zwiększa jego defensywę i nakłada na niego kontratak. Więc jeżeli go dobrze nastakujemy, to nie dość, że ciężko będzie drania zabić, to jeszcze on będzie kontratakował. No i do tego wszystkiego mamy również szansę na stuna. Fakt faktem niewielką, ale jakaś szansa jest. Jest to moim zdaniem jeden z najlepszych rare kontrolerów w całej grze. Na pewno warto go mieć i spokojnie można go sobie wyfarmić. Ale uwaga! Jeżeli na przykład rejestrujesz się z linku w opisie tego filmu, to dostajesz legendę plus 3 epiki. I na tamtych czempionach trochę bardziej się warto skupić, ponieważ oni są o wiele lepsi, szczególnie w początkowej fazie rozgrywki. Z drugiej strony jednakże to jest rar, którego będzie łatwiej wylewelować na maksa, więc też trzeba wziąć to pod uwagę. Ale jeżeli zarejestrujesz się z linku w opisie filmu, dostajesz legendarnego Karoto, następnie 3 epiki na kolejnych levelach i w ten sposób możesz fajnie sobie zboostować konto. A jego możesz oczywiście mieć przy okazji, bo on też się później może bez problemu przydać i być całkiem przydatną rzeczą. To nie jest najlepszy czempion w grze, żebyśmy się tutaj dobrze zrozumieli i w dłuższej perspektywie czasu zostanie wyparty przez coś innego, ale jest to całkiem niezła opcja. Kolejny na mojej liście jest niejaki Kurzad Deep Heart, który ma w sobie dosyć dużą ilość plusów. Przede wszystkim mamy dwie obszarówki na 3-turowym cooldownie, więc bardzo fajny do kontrolowania fal, czy też do zabijania. Poza tym mamy zmniejszenie prędkości 30%, czyli to duże. Fakt faktem po wbiciu krytykala, więc musimy mieć na nim 100% kryta, ale jak już to zrobimy, to będzie mega przydatny w Iron Twins przykładowo, czyli w tym dungeonie, no i ogólnie będzie przydatny do kontrolowania fal. Kolejna dosyć istotna kwestia to to, że zwiększa accuracy wszystkim naszym ziomeczkom na dwie tury, co też przekłada się na performance całej drużyny, czy w tym przypadku zwiększa swój turn meter, co sprawia, że jest w stanie częściej atakować i o wiele więcej damage'u zrobić. Dodatkowo niemałym plusem jest to, że jest Affinity Void, co możemy sobie zobaczyć tutaj, czyli nie ma weak hitów, ani nie zadaje mu jakaś inna frakcja mocniejszych hitów, co sprawia, że jest o wiele bardziej uniwersalny i zawsze jest w pełni gotów do działania. Ważną rzeczą jest też to, że nie wymaga on książek do tego, żeby dobrze działał, bo wszystkie umiejętności oczywiście można ulepszyć, ale dają one tylko trochę damage'u, nie zmniejszają cooldownu, więc nie jest to aż tak istotne. I ogólnie jest dosyć dobry w tak zwanej kompozycji stun set, czy też do kontrolowania fal, albo jako utility dla drużyny. Więc na pewno tego ziomeczka też warto sobie przytulić i warto go zostawić, jeżeli ci wypadnie. No mi niestety jeszcze nie wypadł, ale czekam z niecierpliwością. Dalej mamy czempiona, który bardzo często pojawiał się już na kanale, a mianowicie War Maiden. Również jest do wyfarmienia po prostu z kampanii z Deadlandsów, czyli z 9 stage'u. Jeżeli chodzi o nią, to ona ma bardzo fajną umiejętność pod tytułem zmniejszenie defensywy wszystkim przeciwnikom. Jest to dosłownie jedyny czempion rarowy, który ma decrease def na wszystkich oponentów i ona tak naprawdę po tym, jak wbijesz sobie konto nowe, na przykład z linku w opisie, to ona staje się bardzo często obowiązkowym czempionem na starcie, dopóki nie znajdziesz lepszego zamiennika. Jest przykładowo Snag Knight czy Uugo, natomiast ona na starcie jest idealna. W związku z czym warto się w nią wyposażyć, warto ją wyfarmić i warto oczywiście ją wylewelować. Z racji tego, że jest z kampanii, no to też możemy sobie ją wylewelować właśnie farmiąc ją, nie musimy zużywać książek, co też na początku jest mega plusem, bo o wiele łatwiej nam jest ją wyfarmić i wymaksować. Dobra, trochę masło maślane wyszło. Na kolejnym miejscu mamy, proszę ja was, siostry. A mianowicie Frozen Banshee i Banshee. Dwie bardzo dobre rarki. Frozen Banshee jest lepsza i powinna być trochę wyżej na tej liście, ale niech będzie koło siostry, żeby Banshee nie było przykro. Jeżeli chodzi o samą Banshee, mamy przede wszystkim zmniejszenie defensywy jako obszarówkę, więc to jest całkiem fajna sprawa, która no nie ma co ukrywać, nie jest taka częsta u rarowych czempionów. Tutaj mamy usuwanie random buffów, co też jest istotne na niektórych walkach i na pewno fajnie idzie to wykorzystać. Z racji tego, że tutaj mamy dwa ataki obszarowe, to jest dosyć fajna w stunsecie, bo możemy spamować tak naprawdę obszarówką co turę. Nawet jakbyśmy potrzebowali, to możemy tej trójki nie używać, po to tylko, żeby ona waliła obszarówkami w kółko. Ogólnie jest to bardzo mocny wave controller do Faction Warsów czy Cursed City, więc warto też sobie ją zostawić. Natomiast jeżeli chodzi o Banshee, Frozen Banshee, to tutaj mamy już zupełnie inną zajawkę, znaczy zajawkę, <laughs> coś powiedziałem. Tutaj już mamy inne plusy, ponieważ tutaj mamy Poisona, mega mocnego Poisona. Na A3 mamy Poison Sensitivity, czyli zwiększenie damage'u od Poisona, a tutaj mamy atak, który sprawia, że jeżeli target jest pod wpływem Poison Sensitivity, to nakładamy Poisona 5%, czyli dosyć mocną rzecz. Jeżeli o nią chodzi, to tutaj też jest Mega istotną rzeczą to, że ona jest bardzo prosta do zbudowania. Tak naprawdę wystarczy accuracy, a później idziemy w no, speeda trochę i defensywę, żeby jak najdłużej przeżywała, bo Poison nie skaluje się z niczym, Poison skaluje się z życiem przeciwnika, więc możemy sobie ją łatwo zbudować. To jest mega istotne na samym początku, kiedy zaczynamy grę, bo tak naprawdę wtedy nie mamy jeszcze itemów, żeby ona miała wszystko, co tylko może mieć, więc idziemy sobie w accuracy, następnie idziemy sobie w przeżywajkę i ona no, robi świetny tak naprawdę damage, co sprawia, że jest idealna na clan bossa, na którym potrafi wykręcić naprawdę masakrycznie dużo damage'u, tak samo jak na bossy w różnego rodzaju dungeonach. I ona jest jednym z rarów, który jest też bardzo często używany przez topowych graczy mimo power creepów w 2025, więc na to też warto wziąć na pewno uwagę. Dobra, kolejna rzecz, kolejny Void, czyli on nie ma ani weaków, ani strongów, ale zawsze jest skuteczna. Jest to Renegade, która ma jak na rara unikalną umiejętność, niewiele jest rarów z taką umiejką, a tutaj mamy zmniejszanie cooldownów o dwie tury wszystkim alajom, co prawda z pewnymi minusami, ale jest to mega mocna umiejka, która jest unikalna jak na rarowego czempiona. Po upgrade'zie mamy cooldown pięcioturowy, więc całkiem dużo, ale mimo wszystko daje radę. I ona jest kluczowa w niektórych dungeonach i teamach z resetami, na przykład na Phantom Shotguna, czy na Ice Golema, czy też Spidera. W związku z czym no warto ją po prostu zrobić. I tutaj też ważna kwestia, nie trzeba jej levelować na 60 level. Wystarczy 50 i możemy ją spokojnie zostawić, nie ma sensu ładować w nią kolejnych foodów i tak dalej. 50 level wystarczy, żeby spełniała swoją rolę. Jest ogólnie używana w wielu speedrunach i specyficznych kompozycjach, nie kombinacjach. W związku z czym na pewno warto ją sobie zostawić, jeżeli by ci wypadła, i warto ją też wylewelować. Kolejnym ziomeczkiem, oczywiście kolejnym, którego nie mam, bo mi jeszcze nie wypadł, jak bardzo mnie to cieszy, jest Apothecary. Jest to na pewno najbardziej znany rar z całej gry. Mamy tutaj bardzo fajnego supporcika, który na A3, czyli na trzecim ataku, ma zwiększenie speedu dla całej drużyny oraz wypełnienie turn metera, czyli po prostu przyspieszenie teamu. Mega, mega dobra rzecz. Jest to zdecydowanie najlepszy rar, jeżeli chodzi o boostowanie speeda. Dalej mamy leczenie sojusznika, które może krytnąć, co jest dosyć istotne, z niskim cooldownem po tym, jak ulepszymy, bo tylko dwie tury. No i dodatkowo jeszcze mamy na A1 trzy ataki, co jest dobre przykładowo na Fire Knighta. Warto też zwrócić uwagę na to, że ma bazowy speed na poziomie 106, czyli jest bardzo, bardzo, bardzo szybkim czempionem, który potrafi naprawdę bardzo dużo wyleczyć i bardzo dużo przyspieszyć naszą drużynę. I dodatkowym jego plusem jest aura w dungeonach zwiększająca DV21 I jest to na pewno czempion, którego tak naprawdę każdy chyba powinien wybudować, bo to jest łatwe top 10, jeżeli chodzi o rary. Dalej mamy czempiona, którego wreszcie posiadam, a jest to Reliquary Tender, który jeszcze w sumie nie wylewelowałem, ale się do tego powolutku przymierzam. No i tutaj przede wszystkim mamy wskrzeszenie na cooldownie czteroturowym z 30% HP i stun meterem na 30%. Dalej mamy usuwanie debuffów ze wszystkich ally i nałożenie heala na ally, co sprawia, że jest bardzo fajnym, no, healerem drużyny, tak? Revive'em, healerem. Zarówno leczy, jak i wskrzesza, a dodatkowo jeszcze na A1 ma debuffa, który zmniejsza atak. Co prawda tylko 25%, ale to jest zawsze 25%. Jest to dosyć uniwersalny czempion, który jest healem, cleanserem, reviverem w jednym. Jest bardzo wartościowy w Doom Tower, przykładowo w Faction Warsach czy też Cursed City. Można powiedzieć, że to jest jeden z najlepszych support rarów, jeżeli chodzi o całą absolutnie grę. To też znajduje się na miejscu 10, a na miejscu 9. Kolejny czempion, którego nie miałem okazji wydropić, jest to nie kto inny jak Bellower. Oczywiście jest to czempion Void, znaczy oczywiście to może nie, ale jest to czempion Void, czyli nie ma ani plusów, ani minusów. To, co jest bardzo istotne u niego, ma AOE na każdej umiejętności. All enemies, all enemies, all enemies. Więc jest świetny do kontrolowania fal albo do walenia kampanii, czy też farmienia kampanii, nie walenia. Tutaj dodatkowo mamy jeszcze blokowanie aktywnych skilli, mamy zmniejszanie prędkości przeciwników oczywiście, no i mamy zmniejszanie ich ataku oraz defensywy, czyli mamy też bardzo fajne debuffy. Jest to absolutny bóg, jeżeli chodzi o tak zwany stun set, perfekcyjny jest do kontrolowania fal, jest też perfekcyjny do farmienia kampanii, robi stage 12-3 w jakieś 7 sekund, co jest mega szybkim wynikiem, tylko chyba Felhound może pochwalić się podobnym. Jeżeli chodzi o Faction Warsy, to dodatkowo ma też speeda, więc do tego możemy go użyć. A dodatkowo po przebudzeniu jego buffy stają się mocniejszą, debuffy stają się mocniejszą wersją, więc staje się jeszcze mocniejszy. Jest to moim zdaniem absolutnie no, drugi najlepszy czempion w grze. Nie wiem, znaczy w sumie ciężko mi znaleźć wielu lepszych czempionów od niego, tak jak widać po tym filmie, ale jest jeszcze jeden czempion, który jest zdecydowanie o wiele lepszy od niego. I tak naprawdę jest to czempion rarowy, który powinien nie być rarem, a powinien być prawdopodobnie legendą. A mowa oczywiście o Zimno Sercej, jakby pewnie przetłumaczyli jej nazwę na polski, czyli o Cold Heart, która jest świetnym, mega mocnym czempionem, który robi naprawdę siekę nie tylko w early game'ie, nie tylko w mid game'ie, ale również w late game'ie i to jest najlepszy rarowy boss killer w grze, co warto sobie zapamiętać. Przede wszystkim mamy tutaj umiejętność, która bazuje na maksymalnym zdrowiu przeciwnika. Jak się nie trudno domyślić, bossowie mają dużo życia, więc ta umiejętność zadaje dużo obrażeń. Dodatkowo mamy zmniejszenie turn metera oponenta, no co chyba jest całkiem słodką rzeczą, prawda? Tutaj mamy 4 ataki na random, co prawda, ale jest to dobre na Fire Knighta. Może się bardzo fajnie przydać. Tutaj znowu mamy obszarowy atak, który ma 30% szansy na zmniejszenie accuracy, a dodatkowo nakłada poisona na dwie tury, jeżeli przeciwnik ma heal reduction. Jest to champion, który mimo tego, że jest rarem, jest przez wielu dalej używany w wielu dungeonach. Mianowicie w Spiderze, czy tam na Spiderze, w Doom Towerze, czy w innych właśnie takich normalnych dungeonach. Mało tego, czasem niektórzy nawet robią sobie dwie te czempionki i robią z tego set na Spidera, ponieważ są one w stanie zabić tego bossa w jakieś 15 sekund, więc dosyć szybko. No i też warto zwrócić uwagę na to, że jest to Void, w związku z czym nie ma ani plusów, ani minusów, co jest oczywiście ważniejsze, że nie ma minusów. I to jest moje top 10 czempionów, których warto sobie zostawić, warto levelować. Oczywiście tych czempionów jest o wiele więcej w zależności od tego, jaka jest wasza sytuacja na koncie, czego szukacie. Też warto pomyśleć o Faction Warsach i o kilku innych rzeczach. Ja też zresztą mam tutaj zostawionych w cholerę. Natomiast pamiętajcie, że w tym momencie no, power creep jest i bardzo często epiki wychodzą tutaj na prowadzenie, jeżeli chodzi o czempionów, czy nawet legendy, które już nie są tak ciężko zdobywalne. Jak się zarejestrujecie z linku w opisie tego filmu, to dostajecie legendę i 3 epiki, więc to samo w sobie pokazuje, że jest to dosyć proste. Możecie też promo code'ów użyć i dostać jedną legendę. Możecie sobie zrobić chase'a po Michelangelo w tym momencie. Może nie mogę trafić odpowiedni guzik. Więc tych możliwości zdobycia czempionów jest sporo i te rary, one są fajne oczywiście, te, które wymieniłem, natomiast jest wielu czempionów, którzy są spoko. Dobra, w tym momencie to jest wszystko. Dzięki za oglądanie, do następnego, yo!